Za chwilę na scenie pojawi się pani Wiesława Jastrzeńska, członkini Klubu Seniora Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Łomży. W jej wykonaniu usłyszymy wiersz Bolesława Czerwińskiego Zraniony orzeł. Zapraszam. Wielkie brawa.
Wzrok mu się rozwulkanił, skrzydła do lotu rozwinął, zawisł na niebie niby czarna gwiazda. Leciał do słońca, od matki, od gniazda. A na niebie błękitna cisza położyła kryształowe ramiona i słońca promienie chciwie łowiła. Patrzałem tęskno w niebieskie przestrzenie, czyli nie dojrzę go gdzieś wśród obłoków pyłków złocistych. Zniknął mi sprzed oczu. Leć, orle, szczęśliw, kto do słońca leci, kto do boskiego podniósłszy się losu, lotu, dla niebios ziemię rzuci bez powrotu. Smutno spojrzałem jeszcze raz w błękity. Cóż to za plama na słonecznym złocie? Słyszę szum skrzydeł, dzioba ostry zgrzyty, widzę go, spada, pióra roni w locie, upadł. I chciwie swą piersią szeroką czerpał powietrze, zamglone miał oko, skrzydłem bił w ziemię i szponą skrwawioną darł miękką trawę i własne swe łono. Orle, skąd rozpacz twa i straszne męki? Leciałeś w słońca ogniste topiele, lazur w przejrzyste cię ubrał sukienki. Wichrom zabiłeś szpony w wiotkim ciele i wichry z jękiem pokorą uznały, żeś ty ich panem. Słoneczne promienie, gdyś na nie spojrzał, zmieniły się w cienie i w niebo z tęskną skargą uleciały. Dlaczego wracasz słonecznej żeglugi z rozpaczą w oku, a boleścią w duszy? Czyż wolisz ziemię niż niebieskie smugi, aniż zefiry wiatr, co śniegiem pruszy? Powiedz, o srebrny. Słuchaj, wzleciałem. Z dołu mi się zdało, że pierś słoneczna ogrzeje mi ciało, że złoty promień, kiedy padnie z bliska, w oczu mych mgłami zasnute ogniska mgły porozcina i że puch mój biały blaskiem rozłoci, że me czarne szpony w diamentowe zamieni kryształy.
Lecz się zawiodłem. Och, byłem szalony. Wzniosłem się chyżo ponad Karpat złomy, spojrzałem na dół. Świat znikał znikomy. Czerniał i malał. Więc na pożegnanie rzuciłem światu szydercze krakanie. Białych gołębi posrebrzane sznury, co skrzydłem jasne krajały lazury, na głos mój spadły, by pod ludzkim dachem z białością swoją skryć się i przestrachem. Dlaczego drżycie niewinne istoty, niczym puch srebrny, gdy mam promień złoty? Glob mi z ucz zniknął. Czułem w całym ciele nieopisaną rozkosz, niebiańskie wesele. Pod tchnieniem słońca skrzepło moje ciało, elastyczności i siły nabrało. Z ucz mi zniknęły czarnych mgieł tumany, pióra ubrały się w haft pozłacany. I dobrze było mi tam pośrodku nieba. Zachciałem wyżej, poleciałem wyżej. Jakaś mnie wnętrzna goniła potrzeba. Prosto do słońca, coraz wyżej, wyżej. Ha, jakież zimno przejęło me kości. Choć byłem bliżej niż przedtem promienia, wzrok mi oślepnął od wielkiej jasności. Pośrodku niebios cichego sklepienia byłem sam jeden, bez żadnej podpory, a przestrzeń była zimna i ponura. Tchu mi zabrakło. Lot zwolniłem z kory. Gwiazdy, co milknąc przeleciały góry, patrzyły na mnie smutno i ciekawie. Sił mi zabrakło. Zbolały, zmęczony, bez tchu, bez czucia, bez życia już prawie, spadłem na ziemię. Wy nie rozumiecie, jaki to ciężar straszny piersi gniecie, jaka to rozpacz, jaka boleść żrąca, kiedy kto leci do ogniska słońca, kiedy już Boga samego jest blisko, a potem spadnie, tak jak przedtem nisko, z piersią skrwawioną, rozdartą, zbolałą. Gdy się nie dojdzie tam, gdzie się dojść chciało. Jakie to straszne, niepojęte bole, gdy złotych marzeń cudne, bujne kwiecie zmienia się nagle w osty i konkole. Och, jak to boli, wy tego nie wiecie. Pytasz mnie, czemu pierś moja rozbita szalonym łkaniem burzy się i zgrzyta. Czemu me oko mgłami się oblekło? Pytasz mnie jeszcze, czemum zrozpaczony.
Ja sam się skarżę, że byłem szalony. Leżał jak nieżywy. Krew mu buchała z piersi wielką strugą, z łona wydawał jęk ostry, chrapliwy, jak gdyby konał. Leżał długo, długo jak martwy. Nagle pozniósł się z mozołą, oddychał ciężko, przychodził do siebie. Wzleciał, zakreślił skrzydłem wielkie koło, wzbił się, za chwilę już płynął po niebie i zniknął w sinej przestrzeni bez końca. Orle, gdzie lecisz? Gdzie? Lecę do słońca. Dziękuję.
Dziękujemy pani Wiesławie za ten wspaniały wiersz.